Start!
Tak.
Start!
I smacznego. Ale idą jak, jak burza
Dopingujemy!
Dalej, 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 dalej.
idą, proszę państwa. Pan z przodku to normalnie skora roztargał i jedzie z tym koksem. To trzeba uwiecznić.
Daj, daj.
Pan Remigiusz mówił o tym, żeby wkładać palec, sprawdzić, czy jest miękko, a tutaj całą rękę wkładają do tej golonki.
Idą jak burza, proszę państwa.
No, walka naprawdę zawzięta.
Pod, podniebienie już sparzone.
No, kibicujemy, kibicujemy, kibicujemy! Idziesz, idziesz, idziesz! Łukasz, Łukasz!
Proszę państwa, ja sobie pozwolę przejść tu.
Jacek!
Ale co niektórzy mają technika, leją wodą i chłodzą.
Krzysiek! Leją wodą i chłodzą co niektórzy.
To jest też dobry knif.
Mają. Też dobry, bo będzie, mają chłodniejsze wtedy.
Palce poparzone, podniebienie spolone,
No, idziemy, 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 idziemy.
ale trzeba walczyć.
Songo, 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 songo!
Ale proszę Państwa, ja widzę tu jednego pana, e, chudy jak patyk, to się nazywa ciasno skóra, ale idzie jak burza.
Daję radę, tak. Proszę Państwa, tutaj na niektórych talerzach naprawdę już niewiele zostało. Ciekawe, czy ten czas z tamtego
No i jeszcze,
No, widzimy,
roku zostanie pobity.
no i jeszcze hasło, nie?
widzimy, że pan Jacek już kończy, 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 kończy.
Najlepsze.
Jaki czas, jaki czas?
Nie no.
Pawełku, Pawełku, jaki czas?
Ja widzę jest, że jest lider, jest lider, proszę Państwa.
Jaki tam czas mamy? Jaki jest czas? Minuta 34, no szybciej, szybciej panowie. Trzeba powiedzieć rekord, no.
Ale kają to mieści taki chudy.
Do mikrofonu, do mikrofonu, do mikrofonu!
Jest. Sekundę, ja podchodzę z mikrofonem, już lecę.
Golonka podkarpacka, podkarpacka z Pilzna była przepyszna.
Brawa!
Brawo! Mamy.
Jest następne, wstajemy, mówimy?
Golonka podkarpacka z Pilzna była pyszna.
Brawa!
Pięknie. Kto tu jest dalej?
Golonka była podkarpacka bardzo pyszna.
Spokojnie, spokojnie.
Golonka podkarpacka była bardzo pyszna.
Hasło?
Golonka podkarpacka z Pilzna była pyszna.
I pan, pan, bardzo pięknie pan wygląda naprawdę na twarzy.
Ja widzę, że pan moi w uszach tego lunko. Ale liczy się cel, proszę Państwa, liczy się cel. Nieważne jak, byle dojść do celu.
Także numer 11, Jacek Flis obronił tytuł mistrza.
Brawo, proszę państwa.
Brawa!
Brawa!
To jest.